Zmiana nawyków nie musi być trudna. Poznaj trzy proste zasady, które odmienią Twoje życie. Czy wiesz, że małe zmiany w diecie mogą prowadzić do wielkich efektów? Zamiast drastycznych kroków wybierz prostsze rozwiązania, które będą łatwiejsze do zrealizowania. Zaczynamy od pierwszego kroku. Pierwszym kluczem jest wprowadzenie dodatkowej porcji warzyw przy każdym posiłku. To nie tylko zwiększy ilość błonnika w diecie, ale także zapewni więcej witamin i minerałów. Próbowaliście kiedyś dodać jarmuż do smoothie lub sałatkę? Jakie warzywa lubicie najbardziej? Drugim krokiem jest ograniczenie przetworzonych produktów. Staraj się wybierać naturalne produkty, takie jak pełnoziarniste pieczywo czy świeże owoce. Czy wiesz, że czytanie etykiet może pomóc Ci w podjęciu lepszych wyborów? Warto poświęcić chwilę na ten nawyk. Trzeci klucz to świadome jedzenie. Zwróć uwagę na to, co jesz. Smakuj każdy kęs i unikaj jedzenia przed telewizorem. Czy kiedykolwiek próbowałeś jeść w ciszy, skupiając się tylko na jedzeniu? Możesz być zaskoczony, jak to zmienia doświadczenie posiłku. Pamiętaj, że nawyki nie zmieniają się z dnia na dzień. Daj sobie czas. Jakie z tych kroków wydają Ci się najłatwiejsze do wdrożenia? Podejmij wyzwanie i zacznij od jednego z nich. Pamiętaj, że zdrowe odżywianie to proces. Każda, nawet najmniejsza zmiana jest krokiem we właściwym kierunku. Jaką zmianę wprowadzisz już dziś? Twoje zdrowie i samopoczucie na pewno będą Ci wdzięczne.